Dzień dobry, witam na kanale PremMarket. Dzisiaj omówimy sobie, jak zacząć swoją przygodę z elektronarzędziami. Zapraszam do oglądania. W zależności od naszych potrzeb, owszem, możemy kupić sam zestaw wiertarko-wkrętarki z dwoma akumulatorami i ładowarką. Będzie to dostarczone w walizce, ale myślimy sobie, kurczę, przyda mi się od razu szlifierka. I dużo korzystniejszą opcją są zestawy combo, które dostarczają nam nie tylko zestawy zasilające, ale również więcej elektronarzędzi niż jedno. Takim podstawowym zestawem domowego majsterkowicza jest wiertarko-wkrętarka oraz szlifierka kątowa. Dużo korzystniej nam wychodzi zakupić taki zestaw combo z dwoma akumulatorami 5 Ah, ładowarką, dostarczony w tej samej walizce. Taki podstawowy zestaw dla każdego majsterkowicza w domu to jest wiertarko-wkrętarka oraz szlifierka kątowa, dostarczana w jednej walizce z dwoma akumulatorami 5 Ah i ładowarką. Zaletą tego, że dostarczane jest to w jednej walizce, jest porządek, który mamy w swoim warsztacie domowym. Kolejnym zestawem, który dostarczany jest w jednej i tej samej walizce, jest wiertarko-wkrętarka udarowa oraz zakrętarka. Tak samo jak w poprzednim zestawie są to dwa akumulatory 5 Ah oraz ładowarka. Wszystko w tej samej walizce ułatwia nam to nie tylko transport, ale i porządek. Dla bardziej wymagających użytkowników dostarczane są zestawy combo z akumulatorami FlexVolt. Są to akumulatory 56V zapewniające nam większą wydajność pracy oraz długość. W tym przypadku otrzymujemy dwie walizki tstak. Dlaczego mówię, że opłaca się bardziej kupić zestaw? No przede wszystkim cena. Jest bardziej atrakcyjna, niż mielibyśmy te urządzenia kupić osobno. Oczywiście zestawów combo jest więcej. Istnieją całkiem rozbudowane zestawy, takie, które zawierają klucze udarowe, wkrętarki, gwoździarki. Wszystko razem dostarczane oczywiście. Do takich zestawów przychodzą 4-5 akumulatorów. Jest to dużo bardziej korzystne niż kupować te wszystkie urządzenia po kolei. Fajną sprawą przy takich zestawach combo jest, gdy rozpoczynamy swoją działalność gospodarczą, żeby coś takiego sobie na raz kupić. Wtedy wchodzimy w jeden system, jeden akumulator nam zasila wiele urządzeń. System tstak pozwala nam w łatwy i przyjemny sposób łączyć walizki ze sobą. Ułatwia to nam nie tylko organizację naszego warsztatu, ale również transport tych elektronarzędzi. Walizki tstak mają to do siebie, że są niezwykle trwałe. Kompaktowość walizek tstak pozwala nam je szybko odpinać. Bierzemy jedną część, idziemy dalej. Nie potrzebujemy wszystkiego ze sobą nosić. W zależności od T-Stacka mamy różne dodatki. W tym przypadku są dodatkowe schowki na wiertła, bity, mazaki, cokolwiek sobie wymyślimy.
Wszystko w tej samej walizce. Taki zestaw sprawdzi się nie tylko w rękach profesjonalisty, ale również entuzjasty domowego majsterkowania. Wiertarką, wkrętarką wywiercimy otwór, skręcimy meble, szlifierką na przykład odetniemy jakiś kawałek metalu, wyszlifujemy. Za to na przykład ten zestaw sprawdzi się w gospodarstwie rolnym. Wiertarko, wkrętarka wiadomo, do robienia otworu na przykład w metalu, do skręcania różnych rzeczy. Zakrętarka typowo do śrub, szpaksów, do skręcania ogrodzeń. Tutaj mamy swoją rolę. Zestaw DCK 266P2 zawiera wiertarko, wkrętarkę DCD 796, zakrętarkę DCF 887, jedną ładowarkę 18V oraz dwa akumulatory 18V XR 5 Ah. Zestaw DCK 2020 PT zawiera wiertarko wkrętarkę DCD 791 oraz DCG 405. Dodatkowo w tym zestawie znajdują się dwa akumulatory 18V XR 5 Ah oraz ładowarka. Zestaw DCK 2055 T2T zawiera wiertarko wkrętarkę DCD 996, szlifierkę kątową DCG 414. Dodatkowo rozdzielony jest na dwie walizki transportowe, które zawierają dwa akumulatory 54V FlexVolt, 6 Ah oraz ładowarkę. Dziękuję za uwagę. Po te i wiele innych zestawów combo zaglądajcie na premmarket.com. Zapraszam do oglądania i widzimy się wkrótce. Na razie.